Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować
Warzywa z fasolką.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz komentowania. Więcej szczegółów na temat tego przepisu oraz wielu innych znajduje się w linku poniżej. Zapraszam!
W patelni wok rozgrzewam jedną łyżeczkę ostrego oleju chili oraz dwadzieścia pięć gram masła. Na rozgrzanym oleju smażę dwieście dwadzieścia gram fasolki, pół łyżeczki pasty z czosnku, dwie szalotki pokrojone w piórka. Warzywa chwilę przesmażam mieszając. Następnie do woka dodaję sto gram wcześniej namoczonych oraz pokrojonych w cienkie plastry grzybów shitake. Warzywa z grzybami smażę mieszając przez około dwie trzy minuty. Następnie do woka dodaję pół główki sałaty lodowej pokrojonej w paski. Wszystkie składniki do przygotowania tego przepisu znajdziecie na naszej stronie internetowej. Link w opisie. Dodatkowo dla Was przygotowaliśmy kupon rabatowy. Warzywa podgrzewam co jakiś czas, mieszając do momentu, aż liście sałaty zaczną się zwijać. Pod koniec gotowania do woka dodaję dwie łyżki pasty fasolowej doenjang.
Wszystko dokładnie mieszam, tak żeby pasta się rozprowadziła po naszych warzywach. Gotową potrawę przekładam do miski i można już ją serwować. Zobaczcie, jak pięknie prezentują się nasze warzywa z fasolką. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, lajkowania i pozostawienia komentarzy. Za wszystkie łapki w górę serdecznie dziękujemy.